Witaj! Dziś przetestujesz swoją wiedzę o pluszowym misiu. Spróbuj zdobyć jak najwięcej punktów, a wynikiem podziel się w komentarzu. Jeżeli chcesz więcej takich quizów, zasubskrybuj kanał Filmy Edukacyjne z Barbarą i zaczynamy! W którym roku wydarzyła się historia, która dała początek pluszowemu misiowi? B. W 1902 roku. Wspaniale! Jak nazywał się prezydent USA, którego imię dało nazwę pluszowemu misiowi? C. Theodore Roosevelt. Bardzo dobrze. Co zrobił prezydent Roosevelt, gdy zaproponowano mu upolowanie małego niedźwiadka? B. Odmówił. Dobrze ci idzie. Jak nazywa się po angielsku pluszowy miś? B. Teddy bear. Jesteś na fali. A kiedy obchodzimy Światowy Dzień Pluszowego Misia? A. 25 listopada. Fantastycznie! Kto narysował karykaturę przedstawiającą prezydenta Roosevelta z niedźwiadkiem? B. Clifford Berryman. Rewelacyjnie! A w której gazecie opublikowano rysunek misia z prezydentem Rooseveltem? B. Washington Post. Kto uszył pierwszego pluszowego misia w Ameryce? A. Rosie Michtom. Znakomicie! W którym roku ustanowiono Światowy Dzień Pluszowego Misia?
C. W 2002 roku. Idealnie. Jak nazywał się brukliński sklep właścicieli, którzy stworzyli pierwszego Teddy? Odpowiedź C. Ideal Novelty and Toy Company. Jak nazywała się kobieta, która stworzyła pluszowe misie w Niemczech? B. Margaret Steiff. Super! W którym stanie Ameryki wydarzyła się historia z prezydentem Rooseveltem? B. Mississippi. Jesteś naprawdę dobry. A kiedy Margaret Steiff rozpoczęła produkcję pluszowych zwierzątek? A. W 1880 roku. Jasne, że wiesz. Kto był siostrzeńcem Margaret Steiff, który rozwinął jej wizję? A. Richard Steiff. Bardzo dobrze. Co zaprojektował Richard Steiff, siostrzeniec Margaret? B. Pierwszego misia z ruchomymi kończynami. Bardzo dobrze. Ile pluszowych misiów zamówili amerykańscy kupcy od Steiffów podczas targów? A. 3000. Dokładnie tak. W którym mieście rodzina Steiff zaprezentowała swoje pluszowe misie na targach? C. W Lipsku. Dobra robota. A na jaką chorobę cierpiała Margaret Steiff? B. Chorobę Heinego Medina. Dokładnie tak. Jak nazywał się sklep Michtonów, zanim założyli firmę?
B. Niewielki sklep z zabawkami. Świetnie! Co szczególnego przedstawiał rysunek Berrymana? C. Prezydenta odmawiającego zastrzelenia niedźwiadka. O co Michtonowie prosili prezydenta Roosevelta w liście? A. O zgodę na używanie zdrobnienia jego imienia.
Tak trzymaj.
Dlaczego pluszowe misie pozostają popularne mimo rozwoju technologii? C. Gdyż pozostają towarzyszami i pocieszycielami.
Tak trzymaj.
A jaka była reakcja prezydenta Roosevelta na prośbę Michtonów? B. Wyraził zgodę. Jesteś naprawdę dobry. Kto pierwszy rozpoczął produkcję pluszowych misiów? A. Margaret Steiff w Niemczech.
Dokładnie tak.
Co było wystawione w witrynie sklepu Michtonów razem z pierwszym Teddy? C. Kopia artykułu z gazety. Bardzo dobrze. A w którym roku rodzina Steiff zaprezentowała swoje misie na targach? B. W 1903 roku. Dobra robota. Gratulacje! I to już koniec naszego quizu. Czy był łatwy, czy trudny dla Ciebie? Jestem ciekawa, ile punktów udało Ci się zdobyć. Proszę, daj nam o tym znać w komentarzu pod filmem. A jeżeli podobał Ci się dzisiejszy quiz o historii pluszowego misia, zasubskrybuj mój kanał i daj duży kciuk w górę. Dziękuję za wspólną zabawę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!